Siemanko, what's up guys, how you doing? Z tej strony Tomxon. Dlaczego dwujęzyczne przywitanko? A, tak ostatnio widziałem pod komentarzem z Sochaczewa, pod komentarzem, pod odcinkiem z Sochaczewa e, komentarz właśnie w języku angielskim i czemu by nie zastosować takiego dzisiaj.
Someone has suffered a stroke. Treat immediately and take the victim away.
Odcinek jest taki spontaniczny, właśnie mnie natknął ten komentarz na Montanie Mod. E, Dlaczego Montana Mod? Bo ostatnio go znalazłem w swoim komputerze, jest e, przerabiany przez właściciela i praktycznie nigdzie się go nie da pobrać, ale ja go skądś mam. Grałem już w niego jakiś czas temu i chwilka nostalgii i kontynuujemy gierkę. Dlaczego Montana Mod? Z drugiej strony to jest jedna z najlepszych modyfikacji zrobionej do Emergency cztery. Nie tyle co pod względem skryptowym, chociaż też. Ale jest bardzo klimatyczna, jest bardzo dodaje fajnie ten klimat Montany. E, to jest wersja dwa zero. Mm, fajne są te usprawnienia. Nie wiem, czy da się jeszcze więcej e, słów e, fajnie w tym e, materiale umieścić, ale fajnie, no. <laughs> Nie no. Dobra, zobaczymy, ile będzie trwał odcinek. Mamy, jak nagrywam, dwunastą, dwana, e, dwunastą, dwudziestą dwanaście. Myślę, że spokojnie do godziny dwudziestej trzydzieści możemy sobie nagrywać. Tak, aby to nie było takie nużące do was. Dla mnie. Dobra, zgarniamy babę. A, jeszcze jedno, żeby wam się nie nudziło, będę w przerywnikach cięcia robił, żeby to materiał zgrabnie szedł. Ogarniamy parę wezwań medycznych. No jeżeli ich będzie za dużo, nie lubię ich swoją drogą. Najlepsze zgłoszenia są oczywiście o pożarach. Są też fajne zgłoszenia policyjne. Tutaj mamy chyba jakieś muzeum albo bank? Nie wiem. A, nie da się wejść do środka. Nie wiem, czy to jest muzeum czy bank. Możecie dać znać, jak wiecie. Może Delta ogląda. Delta na pewno będzie wiedział. Delta to mój ziomek, który bardzo ogarnia amerykańskie służby. Ja też trochę się interesuję nimi, ale w porównaniu do niego to jest nic. Wyślemy sobie... I ja przynajmniej tak robię, no, że biorę sobie Unmarkeda, to jest Fort Crown Victoria. Eee, weźmiemy sobie go i wysyłamy
Medical emergency. Someone has suffered a severe heart attack. Treat and take the victim away.
patrol właśnie w kamizelkach taktycznych.
Tu jest akurat nieciekawa sytuacja, mam e, atak serca i nie wiem, czy by nie było dobrze wezwać e, tutaj w to miejsce śmigłowca medycznego. Możemy w sumie tak zrobić, bo dawno tego nie robiłem. Los Angeles Fire Department Air Ambulance. To jest Angeles? Okej. Nie wiedziałem. To jest właśnie moja wiedza na temat e, położenia geograficznego Montany. Widać, że tu jest to jeszcze po nich podlega. No to co? Nie wiem, czy tak się robi w U S A. Zapewne nie, bo oni na to tak nie patrzą, ale w Polsce jakbyśmy byli, to byśmy sobie wezwali wóz strażacki do zabezpieczenia tego. Tu mamy engine. To jest wóz te, tutaj w Montanie wozy. Mają dwa. Jeden to jest Engine jeden, Engine dwa and Brush. On jest stosowany stricte do pożaru traw oraz e, krzaków zarośli. Tu mamy dwa cięższe, również e, do gaszenia wszelkiego rodzaju ognia, lecz są stosowane również do ratownictwa technicznego, drogowego. Tu sobie wyślę nawet batalion Chiefa. Tak, to jest batalion? Wydaje mi się, że tak. Nie chcę palnąć głupot, jeżeli... A jeżeli takie zrobię, to proszę o poprawienie mnie. Nie wiem, co ten facet musiał robić, żeby na polu zasłabnąć. No tak bywa, no. Ciężko. Zasłabnąć, on dostał atak serca, może moje łowił ryby i, i jakiś, nie wiem, co musiał wyskoczyć, żeby atak serca dostać. Nie znam się. Swoją drogą lubicie łowić ryby? Dziwne. Ja nie. Znaczy, samo łowienie ryb jest spoko, ale jedzenie ich jest mega nieprzyjemne. Może są smaczne, ale jest uciążliwe te ich ości i tym podobne. Naj, najprędzej to jakieś filety czy coś. Wtedy jest git. A tak to nie. Lubię właśnie czytać komentarze wasze. Dużo, dużo to daje, może biorąc to mm, z mojego punktu widzenia, fajnie się czyta komentarze ze względu na to, że widać zainteresowanie. Może nie interesują mnie te łapki czy tym podobne rzeczy, ale same te komentarze fajnie jest jakąś konwersację wszcząć. No i teraz ci policjanci by umarli na śmierć.
Traffic accident. Tu mamy wóz Park Rangersów. Widzę, że tutaj w okolicy to się stało, więc ich jako pierwszych zadysponujemy. No i ciekawa sytuacja. <laughs> Ale dobrze, że ich to e, już wezwaliśmy służby. To zaraz przedysponujemy tego Engine'a Battle and Chiefa i karetkę, żeby się zajęli innym zdarzeniem. Tutaj można już brać nosza. Po angielsku to się stretcher nazywa, ale ja jestem poliglotą oczywiście tutaj, proszę bardzo. Nie no, możecie mnie łapać za takie słówka, bo staram się uczyć tego angielskiego jak najlepiej. Zważając na, od tej strony stricte ratowniczej, ale yy, czekaj, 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 jest ciężko to ogarnąć. Sami wiecie, angielski bardzo fajny język, bardzo mi się podoba w porównaniu do niemieckiego. Sama, no jest taki, ma coś w sobie, no. O, znak slow. I to chyba jest ostry zakręt, no nie wyrobił. Wyślemy tutaj jeden jeszcze, no właśnie ten patrol sobie wyślemy, niech wszyscy pojadą. Jak już. A ciebie zatrzymałem specjalnie, więc ty już możesz jechać również. No, no ten też bardzo lubi najwyraźniej te, ten strumyczek. O, pagery poszły. To zaspanujemy jeszcze drugiego engine'a. Niech będzie. Ile będę mógł wam pomóc wytłumaczyć to. Postaram się. Zapewne się już nie przyda, bo po tym ile tu widać osób już jest, to... A to chyba nawet nikt nie jedzie. Więc kichać to. W sumie ci by mogli stanąć tutaj, żeby już nie musieli wracać. Kierowcy, którzy już tu się zapuszczą. Czy jakiegoś objazdu szukali. Ja bynajmniej wychodzę z takiego założenia i tak chyba jest w realu, że staje się w najbliższych skrzyżowaniach, po prostu żeby nie, nie wpuszczać już pojazdów. Znaczy w realu by było tak, żeby puścili jeden pas ruchu, ale tutaj w emergency jest to ciężko ogarnąć ze względu na to, że po prostu ten ruch uliczny jest tutaj w pewnym stopniu upośledzony umysłowo.
W sumie tych tutaj byśmy mogli puścić. Tutaj tylko ten pas zablokujemy. No, ci już się wycięci. To się za nim zajmuję.
Attention, rioting civilian. Arrest and remove.
Writing civilian.
If necessary, treat any casualties and take them away.
O, i tu jest właśnie ten mój funkcjonariusz, który się tym zajmuje. Stop resisting, bro. Poda się bez problemu. O, właśnie był komunikat na radiu, że podejrzany został złapany, unieszkodliwiony i kod czwarty. <clears throat> Przepraszam. I kod czwarty, czyli potrzebne więcej jednostek, niepotrzebne wsparcie, zakończenie interwencji. No, interpretacje są takie. Bynajmniej według mnie, ja to mówię z mojego oka laika. Polaczka, cebulaczka. Na przykład tu jest kod szósty do tej interwencji. Czyli interwencja poza pojazdem, wypadek drogowy, jakieś... Więcej jest tych kodów i to... A właśnie, nie wziąłem sobie deski ortopedycznej, że ta osoba ma fizyczną traumę i trzeba mieć spinboard, czyli właśnie tą deskę ortopedyczną, aby ją ustabilizować i przetransportować do szpitala. Dobrze. Tutaj policjanci mogą wezwać tow truck, czyli e, holownik. Albo nie, jedno patrol. To jest Montana Highway Patrol. Nie, nie wiem, co to jest za tutaj. Mm, co to jest za hrabstwo, bo tu te dwie pierwsze e, literki to jest skrót od e, hrabstwa. Załóżmy, że to jest Bone County albo Blaine County. Sheriff Office, czyli to jest bodajże tu są. To jest szeryfostwo od nich. Tak. Nie. Bo to jest C C P D. Tu jest policja, a nie szeryfostwo. To którzy to są szeryfowie?
O, to są szeryfowie. Okej. Muszę poczytać na ten...
Fire caused by negligent handling of flammable materials.
O, tu jest.
Extinguish all fires.
B. Howard Head County. O kurde, no tego nie potrafię poprawnie... Kurde. Nie potrafię poprawnie poczytać. B. Howard County Sheriff Office. No, tow truck jedzie. To jest Structure Fire. O kurde. No to ci się przebierać, bo znowu się przydają. No, pracowity dzień w Montanie dzisiaj, nie powiem. Niebezpiecznie to jest ze względu na to, że to jest jednak stacja benzynowa, tak? Pff, Nobody hydrant found. Nie mamy tu nigdzie hydrantów, żeby zasilanie otworzyć. A. Szybko poszło. Dobra. Do remizy, panowie. H Q. Headquarter. Return to base. Da, English, English. A, ja już wezwałem ich. To ci przyjadą, żeby odjechać. No tak bywa. <laughs> Tu się wszyscy zbiorą, żeby tylko jechać do domu. Dobra. Robimy tutaj cięcie i widzimy się przy następnym zgłoszeniu.
Extinguish the fire if necessary, take all casualties and take them away.
Dobra, witam w ostatnim zgłoszeniu. Znowu odesłałem kogoś, a będę wzywał następny wóz. To jest już standard, widzę, w moim wysyłaniu jednostek. No, przydałby się. Teraz wyślę engine numer dwa, ze względu na to, że jeszcze nie był dzisiaj wysyłany. A, wracają się. To git. Przyda się do ukończenia ostatniej misji na dziś, czyli pożaru samochodu. Dobrze. Tutaj zawrócimy. Oczywiście ruch uliczny.
I ubierzemy sobie kamizelkę odblaskową Traffic Vest. A tutaj niech stanie pod kątem, tak. No niekoniecznie tak, ale stój już jak jesteś. No i będziemy kończyli już to wezwanko. Okej. Kończymy to zgłoszonko. Wracamy. Oj. No, <laughs> niech zatankuje. To się w galonach liczy, nie wiem jeszcze jakie jest przeliczenie galonów. tysiąc galonów, ile to może być litrów? Obstawiam, że na taki wóz strażacki by mogło być pięć tysięcy, ale to mówię tylko tak stricte z moich jakichś tam wywodów, nie jestem tego w żadnym procencie pewny. Swoją ciekawostką nawiązując do na przykład Niemczech. W Niemczech mają wozy strażackie do Polski w porównaniu dużo mniejsze zbiorniki, ze względu na to, że mają lep-, dużo lepszą, e, infrastrukturę wodną i w większej ilości miejsc są rozmieszczone hydranty i dzięki temu mogą mieć na przykład na wozach więcej sprzętu, które by normalnie zajmował zbiornik na wodę. A to już takie ciekawostki jest stricte. Dobra. Mm, ja się będę z wami za chwilkę żegnał, tylko niech przyjdzie mi piękne wezwanko. Wezwanko przyjdzie potwierdzenie zakończenia zadania za e, typ zgłoszenia pożar. E, w sumie co tu jest? Vehicle smoking, e, dymiący się pojazd, no entrap. Wydaje mi się, że to są osoby uwięzione, nie jestem tego pewien. O! E, że...
Medical emergency. Report of a circulatory collapse.
Czekaj, to chyba C A D A...
Treat and take the victim away.
C A D to jest jakaś centrala. E, rekomenduję e, najbliższy engine albo Light Force. No to jest engine, a to jest Light Force, nie? Lekkie siły. A to już jest engine. Dobra, w każdym bądź razie zakończyliśmy to zgłoszenie. Jeżeli chcecie więcej moich wywodów i poglądania sobie, jak się gra w modyfikacje fajne do Emergency, to możecie w sumie lajka strzelić, bo fajnie by było widzieć to zaangażowanie i komentarz. Ja się z wami żegnam, no tyle. Strzała.